Jesteśmy dzisiaj w Pelplinie na pierwszomajowym pikniku. Jest to piknik unijny. Obchodzimy dzisiaj dziesięciolecie wejścia Polski do Unii. Co w Pelplin skorzystał dzięki wejściu? Tak, to widać wokoło ogromne i mniejsze inwestycje. Mamy wspaniałą obwodnicę Pelplina. To są środki w większości pochodzące z Unii Europejskiej. Mamy także budowę kanalizacji, czyli osiedle leśne, a także miejscowość Rajkowy. Stworzyliśmy także piękne centra kultury, czyli Rudno, Lignowy, Kulice i wiele innych ciekawych miejsc dla naszych mieszkańców. Unia Europejska to jest obowiązek, ale także i korzyść. Liczymy, że kolejne lata będące w Unii Europejskiej to są kolejne środki i możliwości dla Pelplina.
Dziennik Bałtycki wspólnie z marszałkiem województwa pomorskiego panem Mieczysławem Strukiem zorganizował kolejny wielki plebiscyt, aby wyróżnić samorządowców udzielających się na rzecz społeczeństwa. Wiadomo, zwycięzca może, zwycięzca może być tylko jeden. W tym przypadku została pani Anna Sobieralska.
Chciałam podziękować wszystkim tym, którzy oddali dla mnie głosy. Jestem bardzo, byłam zaskoczona z wyników, jakie zajęłam. Cieszę się bardzo, że zostałam i jeszcze raz was bardzo, bardzo wam dziękuję. I myślę, że dalej będę spełniać wasze oczekiwania, tak jak to teraz mi się udaje razem z wami to robiąc. Jesteście wspaniali i dziękuję wam bardzo za oddane głosy.
Samo jak Polska, tak i Pelplin skorzystał z tej szansy, ze środków unijnych, które przeznaczone zostały na poprawę jakości życia w naszym kraju. Wspomnę tylko o kilku wielkich zadaniach inwestycyjnych zrealizowanych na terenie naszej gminy.
To jest farma elektrowni wiatrowych wartości ponad dwieście czterdzieści milionów złotych. To jest biblioteka diecezjalna, to jest też obwodnica Pelplina. Ale w tym są również projekty, które realizowane były przez gminę Pelplin. Poprawialiśmy w tym czasie środowisko naturalne, chociażby budując kanalizację sanitarną na terenie miasta i gminy Pelplin. Były też działania w zakresie kultury, sportu, rekreacji i one są dalej. Mamy taką nadzieję, że w nowej perspektywie unijnej będzie można poprawiać jakość życia naszych mieszkańców, tak żeby stara Europa była dla nowej Europy, czyli tej zjednoczonej, jedną.